Policjant nie może pana w Ameryce zatrzymać prewencyjnie. Musi być jakiś powód, czyli musi pan najpierw złamać prawo, żeby policjant mógł ograniczyć pańską wolność. W Polsce do kontroli drogowej pana zatrzymują notorycznie, pan się śpieszy do pracy, jechał pan zgodnie z przepisami, a oni szukają przestępstw. Nie dał pan żadnego sygnału w Polsce do tego, żeby wszcząć śledztwo. No ale zatrzymują pana, bo statystyka pokazuje, że dzisiaj pijaki będą wracały na kacu do roboty, więc w poniedziałek po długim weekendzie zatrzymujemy rutynowo co trzeci samochód. Absolutnie nie do pomyślenia w Ameryce, bo może ich pan podać do sądu. Zaczyna pan rozmowę z policjantem w Ameryce w takiej sytuacji. Proszę pana, czy przekroczyłem prawo? Czy złamałem przepisy? Jaki jest powód, dla którego mnie pan zatrzymał? Śpieszę się do pracy, chcę wiedzieć, jaki jest powód, dla którego mnie pan zatrzymał. Jakie jest uzasadnienie prawne? Z którego paragrafu mnie pan zatrzymał w tej chwili? To moi koledzy w Arizonie, jak pierwszy raz na wino się umówiliśmy, to pojechałem do kumpla na to wino. Ja go pytam, słuchaj, ale to ja muszę wrócić jeszcze do siebie na rancho, ile ja mogę tego wina wypić? A on patrzy jak na debila kompletnego, mówi, a skąd ja mam wiedzieć, ile ty możesz wypić? Ile mogę wypić, żeby przepisów nie złamać? Skąd ja mam wiedzieć, ile ty możesz wypić, żeby nie złamać przepisów? On nie rozumiał pytania. Otóż możesz wypić siedem butelek wina pod warunkiem, że będziesz jechał prosto, nie złamiesz żadnego przepisu po drodze do domu.